Dzisiejsze memorandum jest ważne, dlatego że po pierwsze jest to też taki objaw współpracy i angażowania się innych fundacji i organizacji pozarządowych w to, żeby pomagać miastu Kraków, krakowianom i krakowiankom. Otrzymujemy konkretne wsparcie w postaci łóżek rehabilitacyjnych i schodołazów. Ten zasób wzbogaci już dość bogaty zasób naszej wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego, który jest prowadzony przez krakowski MOPS.
Jeżeli chodzi o wsparcie ośrodka MOPS tutaj pod egidą Krakowa, zależało nam na partnerze takim długoterminowym i partnerze pewnym, z którym moglibyśmy zrealizować długoterminowy projekt pomocy dla mieszkańców Krakowa, którzy znaleźli się w sytuacji niepełnosprawności czy w sytuacji po wypadkach albo po wylewach. Chcemy wesprzeć tych ludzi poprzez dostarczenie im sprzętu medycznego, który mogliby wypożyczyć za darmo.
W naszej wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego także można taki sprzęt oddawać, więc gorący tutaj apel do mieszkańców Krakowa, że jeśli jest tak, że mają Państwo sprzęt do rehabilitacji, z którego już się nie korzysta, to bardzo prosimy o to, żeby taki sprzęt oddać do naszej rehabilitacji po to, żeby inne osoby mogły z niego skorzystać.